Hej, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj otwieramy drugą puszkę z Toppsa, amerykańska wersja. Ostatnio trafiłem dwie złote karty Realu, Modricza i Navasa. Miałem już je obie. Miejmy nadzieję, że dzisiaj trafimy kogoś, kogo mi jeszcze brakuje. Sprawdzamy oczywiście limitkę. Wow, no czyli nie ma tak, czyli Gold tym razem Sanchez. Wcześniej był Miller, teraz Sanchez, czyli pewnie w każdej może być inny zawodnik. Dwóch już mamy. Piękna sprawa. I mamy złotego Alexisa Sancheza. Przedstawiam kolejne karty. Tym razem zaczynamy tak ostatnio też bazowe. Schmeichel, Valdifiori, Marquinhos, Stones, Silva, Dybala, Martinez, Arias, Rico, Busquets, Papastopoulos, Josefson, Lindelöf, Juan Fran, Götze, Fransson, Horta, Gabi, Clichy, Szowkowski, Hernandez, Son, Guedes, Fuchs, Iwobi, Jorginho, Silva, Okazaki, Carvalho, Yanga-Mbiwa, Grimaldo. No i zaczynamy z kartami specjalnymi. Midfield duo z Brugi, midfield duo z Lyonu, Goal King Vardy, Goal King Vossen, Lacazette, logo Benfiki, Juventusu. Dalej mamy Man of the Match William Carvalho, Dele Alli, Hat-trick Hero Karim Benzema i pierwsza karta złota Realu to Danilo, mam go już. A druga Isco, tego również posiadam. No i popatrzcie, jeszcze jest jedna karta limitowana w środku. No masakra, no ostatnio tak nie było. I coś, jakiś on czarny ten Sergio Ramos. Nie wiem, czy na naszej karcie to tak samo wygląda. Taki ciemny design. Muszę później to sprawdzić. Ale pięknie, no dwie karty limitowane w środku. Oczywiście dodatkowo jeszcze dołożyli tutaj karty z kodami, te same. Bo chyba są 3 albo 4 różne karty, jeżeli chodzi o kodziki. Dalej mamy Wilshere, Gulam, Wesley, Vasquez, Alves, Ozbilis, Ferreira, Baumgartlinger, Tosic, Gameiro, Aranguiz, Beck, Turan, Bartra, Vaclik i Gonzalez. Jak na razie nie trafiliśmy jeszcze żadnej karty Klub 100, no ale myślę, że druga karta limitowana to wszystko wynagrodziła. Piszcie, moi drodzy, co myślicie o drugiej puszce. Jak dla mnie lepsza niż pierwsza. Dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.